Jeszcze raz powiedz.
Halo, halo? W porządku jest?
Nie, no chyba tak. Dmuch, dmuchnij.
To dobrze. Halo?
Dobra, jest okej.
piętnaście. A po starcie mamy dwadzieścia prawy max, a potem sto, lewy dwa możesz ściąć. Więc trzeba patrzeć, czy nie ma opon na cięciu. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. dwadzieścia prawy max. sto. sto, lewy dwa, możesz ściąć. Lewy dwa, możesz ściąć. sto pięćdziesiąt, podbija na mostu. Prawy możesz ściąć. Lewy pięćdziesiąt. Potem sto, lewy cztery. Kurwa. Ale nie za tym. Walnij i jedziemy da... Walnij i zjedziemy, walnij i zjedziemy. Walnij i zjedziemy gdzieś na bok. Bo nie możemy osób blokować. Zjedziemy tam.